Był w Infernusie, po prostu sobie pojechał dalej.
O!
No, ten właśnie.
Jak chcesz, Szejku, to na OG jest wystawiony.
O nie! Jedź, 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 jedź.
<laughs>
Jak coś to wiesz.
Gdzie jest Szejku?
Od drugiej strony tam.
Czemu uciekłeś?
On nie wie co. Uważaj, bo jest na UM. Uważaj, bo jest na UM.
Kto jest na UM?
O kurwa.
Co się stało?
Fiksnę ci.
Chłop się.
Co się działo? O co jest?
Ma was? Tu, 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 tu.
Gdzie on jest? <laughs> Jedź, jedź. Tam Sand Kingiem jedzie.
Ja tylko wyciągnę obrząd.
Ile ten Infek ma BSA?
400.
No.
Co on robi?
Wysiadł, bym wypierdolił serię z obrzyna.
Teraz zamuj, byś zaskoczył. Nie.
<laughs> Wyjebał, kurwa. Żeby było bez taranowania. Tak.
Patrz, jak on taranuje, to jest niemożliwe jakieś. Jedź tu do przodu, a jak on to wyskoczy. <laughs> Oho, oho!
Oho, kolejni.
Kolejni przyjechali.
Ja bym wyszedł i bym walił z DB. Nie no.
Teraz po blipie będzie jechał.
Jakieś nowe auto jest.
Nas dużo w jednym aucie jest.
Jezus, przejazdówka.
<laughs> Ale on się rozbija, Jezus Maria.
<laughs>
<laughs> On zaraz sam z siebie wybuchnie.
On jeździć nie umie.
Ej, mam taki pomysł dla was. Po prostu rozejdźmy się, jak wiesz, jak wyjdziemy wszyscy, to się tak po prostu biegajmy przez chwilę w kółko, otaczając prezesa i później się rozbiegamy.
I będziemy kopać tego ludka. Nie, bo kolejni jadą.
Sam się rozwa.
Jak on się... Oho, skisły. Dwaj prawdziwi kierowcy.
Jak on...
Już nie ma go.
Ty, Inferno się nie umie jeździć.
Jedzie sultan.
O, Sultan. Pomocnik, lepszy, lepiej jeździ. Z tym Blacku się o każde drzewo, o każdy słup się rozbija.
Widać, że się... Ej, jedź na Palomino i ja z prezesem, ej. No i ja bym wsiadł do Buffalo, byśmy uciekali.
No co on robi?
No, ale to tylko prezes, nie?
Chyba się dymi.
O nie.
Dobra.
A gdzie masz, ej, albo Patka?
Patek jest na willi.
Matka nie ma paliwa.
No. Albo premiera twojego zabierzemy szejku.
Gdzie on kurwa pojechał tymi <laughs> i też się wywalił.
Patrz, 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 jedzie, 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 jedzie. Czekaj, patrz.
Gdzie?
Jest.
Jedzie, je. <laughs>
Ej, patrz co robi.
No to jest, no.
Ej, on jest teraz rozwalony, to może przez fix.
Nie płacz.
Pojechał od drugiej strony.
To się poddał, czy co?
Oho, gdzieś tam wystrzelał.
Do kogo ty to piszesz?
No bo sobie potem będę binował, jak będzie taranował. Radio?
U mnie dalej leci. Może fix? Może fix? O, o, oho! A tam się rozwalił na słupie. XD. No jaki...
Teraz będzie taranował.
A nie, jadą. Po blipie pewnie. Pa, jedzie, jedzie. Jedzie bojówkarz.
Ej, wyskocz Lemonek iść po premiera.
Będzie taranował teraz.
Wyskocz iść po premiera.
Po co?
No dawaj na fiksę na razie, zobaczymy, czy działa to. Na frakcyjnego.
O kur... Za Sand Kingiem też lecą. Ej, pojechali, nie, jeden jedzie za nami.
Weź jakiś... Pamiętasz, jak na mnie trik zastosowałeś w LV? Pamiętasz? Jak uciekałeś przede mną Huntleyem?
Ja uciekłem tak z Pitkiem, przez przesiadkę.
No, na nim zadziała na pewno. Bo to jest Blackwood. No ten w LV tam przy torach, co rzucasz go na dach.
Dawaj na frakcyjnego teraz.
No, może na frakcyjnego, no. No, on się dymi prawie.
Wytrzymaj.
No, jedź na frakcyjnego.
Ej, wyszedłbym i bym do niego walił.
No Jezus, cały czas. Całe życie chcesz walić.
Znowu się wywalił.
No on go wyjebał.
On jeździć nie umie.
Ale on kierować nie umie. Ja pamiętam jak...
Jedzie.
Jedzie. Na fiksa frakcyjnego jedź.
Trzeba może go też wepchać na fixa.
Uważaj. Otóż to.
Jezus. Aha! No i super. Dobra. On
Patrz, wiedzie.
Dobra, uciekamy. O, Blakus. Jak on się ogarnął, że to my? Jak to nie mam? Mam. Mam na stówę, tylko się zbugała. No wiem, bo to się tak buguje, wiesz o co chodzi.
Już tak szybko?
Nie. No Jezus, jaki cejot.
Co jest?
No jaki... Ty skargę można na niego napisać, bo to nie są pity. To nie są pity. No. A ty to nagrywasz, nie? Jaki cej gruby.
<laughs>
Jak on kierować nie umie, to... Nie, prezes?
Oj, oj, oj.
Prezes.
Oj, znowu z tym fixem myślę. Weź mu tak przyhamuj. O, dobrze.
Aha, jedzie wsparcie.
O kurwa.
Fix prezes. A może się da znów owalić?
To już...
Dobra, jestem.
No, na frakcyjny.
Kolejni?
No ten przynajmniej nie teraz.
No przynajmniej ten nie pituje, no to jest dobra morda.
Ale tren...
A nie jakiś blakus.
Siema.
Elo.
No kurwa.
Czy...
Oj chuj. <laughs>
Dobra, ten...
Było śmieszne w sumie, że dopiero co lato dostał za odpierdalanie, a teraz znowu go przyjęli tego
On jest z policji teraz?
O kurwa.
no, zaakceptowali.
Dobra.
Jezus, prezes! No bo wszyscy wysiadli.
Usiadł. Uciekaj, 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 uciekaj.
Czekaj.
Czekaj, ja cię chronię, biorę, bo jestem twoją żywą tarczą. Chronimy tego! Chronimy prezesa, free prezes.
Będziemy go bić. Najebiemy mu.
Nie.
Nie mam, ja mam
Energię mam. Tylko jak jest to...
Ja muszę sobie wyjąć.
Dobra. To niech Lemonek ten.
Uważaj.
Tylko... On tu biegnie, on biegnie
Jest już, ej, jest za tobą, jest konkretnie za tobą. Lemonek nie ma nie. Lemonek nie ma tarczy.
O nie, nie mam energii. Nie mam energii.
Ej, uważaj, prezes.
No szybko.
Nie mam.
Wyciągnął obrzyna, ale... Chuj w niego.
Czekaj, rowerek ci podstawię.
Mam. Gdzie body? Jestem pod przecho. Gdzie jesteś?
Jemu też, jemu też, jemu też.
Gdzie?
On też nas...
Dobra, już tu gotowy jestem.
Ja mu zasłaniam.
Dawaj, dawaj.
Ej, zakuł mnie!
Odpalaj, odpalaj! Dobra. Wyskocz Walden, żeby on mógł tapować. A no Skisły wziął rowerek i sobie pojechał.
Spierdalaj, spierdalaj.
A kto za fiksa zapłaci? <clears throat> No, tylko muszę go przewieźć jakoś.